Dla tych, co jeszcze nie wiedzą, robaczki powróciły na komórki. I nie chodzi tutaj o jakąś tańszą podróbkę, nie. Chodzi o oryginalne, prawdziwe Team17 Worms WMD Mobilized. Worms WMD przypomina klimatem grę Worms ze starszych lat, którą wielu starszych graczy pewnie pamięta z łezką wokół. Mamy bardzo łatwą tutaj nawigację jak na grę komórkową, tutorial w języku polskim, który pomaga nam zapoznać się z podstawami. Sądzę, że zarówno starsi gracze, jak i nowsi polubią szybko i szybko załapią, o co chodzi. No, brakuje troszeczkę tego backflipa. Mamy cały arsenał broni, jak to zwykle bywa w Wormsach, możliwość grania zarówno solo, jak i w trybie multiplayer. Także kochani, inwestujemy te parę złotych, customujemy swojego własnego Wormsa, tworzymy swoją drużynę i dołączamy do gry. Jest to chyba najlepszy mój zakup w sklepie Play jak do tej pory. Jestem z niego niesamowicie zadowolony. Mamy do wyboru wiele czapek, wiele głosów, wiele nagrobków i fortów. Możemy stworzyć swoją własną drużynę. Jako że mówimy tutaj o wersji WMD, mamy oczywiście dodatkowe też aspekty, takie jak wchodzenie do budynków, czego nie było w oryginalnych Wormsach, strzelanie z działek różnego rodzaju, snajperek i karabinów maszynowych. Możemy jeździć i atakować czołgami. Zabawne jest to, że czołgi mogą również też skakać, lecz w Wormsach zawsze była lekka doza humoru. Możemy też wsiąść do wielkiego robota zmechanizowanego i nim przemieszczać się po planszy, nim latać gdzie popadnie. Możemy oczywiście też atakować takimi robotami. Tak, pełno dodatkowych, które uatrakcyjnią jeszcze rozgrywkę, tworząc całkowicie nowe pomysły i nowe możliwości taktyczne. Jest też gra multiplayer. Jak wspomniałem, występuje ona na dwa sposoby. Pierwsza jest to typowa gra lokalna. Ktoś, kto grał kiedyś w Wormsy, może ją kompletnie kojarzyć jako typowy właśnie hot seat. Tak, tworzymy swoją własną rozgrywkę i po prostu gramy poprzez przekazywanie telefonu pomiędzy sobą z przyjaciółmi.
Hasta la vista.
Idealna rozrywka w towarzystwie, kiedy troszeczkę nam się nudzi. Jest też możliwość grania za pomocą zaproszenia przez online, czyli z komórki na komórkę. Należy tylko wysłać komuś zaproszenie. Ta osoba, wchodząc za pomocą tego zaproszenia, może dołączyć do tworzonej nasz gry. Także kto jeszcze nie ma Worms WMD, zapraszam do zakupu. Dołączcie i grajcie ze mną.